Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będę do Was mówił z tej perspektywy. A chciałbym powiedzieć o tym, jak jeździ Jeep Grand Cherokee WJ. Wielu z Was, tak jak ja kiedyś, może się zastanawiać, jaka jest różnica w jeździe takiej normalnej, codziennej po asfalcie pomiędzy terenówką, taką kiedyś bardziej ekskluzywną, jaką jest WJ, a zwykłym samochodem osobowym. Po pierwsze, warto zwrócić uwagę, że ten samochód swoje waży, bo tam chyba nieco ponad 2 tony, a przez to, że jest wyższy, a ja mu zrobiłem lift 5-centymetrowy, czyli to są 2 cale, no to on się troszeczkę prowadzi jak takie auto ciężarowe, tym bardziej, że ma dwa sztywne mosty. To, że ja wsadziłem mu podkładki poliuretanowe, a nie zrobiłem póki co jeszcze takiego liftu normalnego, prawilnego, czyli po prostu wszystko przedłużone tak jak być powinno, i sprężyny, amortyzatory i tak dalej, i tak dalej, to samochód na pewno się utwardził. I teraz tak, podczas jazdy autostradowej, tak jak ja teraz jadę, no dokładnie 110 na godzinę, to jest zaleta, ponieważ ten samochód wtedy nie buja się, jest po prostu sztywniejszy i to się czuje. Natomiast w terenie, szczególnie jeżeli są takie dołki, czy gdzieś tam jakaś tak zwana tarka, to to jest wadą, ponieważ rzuca wtedy całym samochodem i robi się tak troszeczkę nieprzyjemnie. Kolejna rzecz, hamulce. Nie wiem, jakby ten samochód zachowywał się, gdybym wymienił mu 4 tarcze hamulcowe, wymienił płyn hamulcowy, zamontował jakieś porządne klocki. Być może wtedy siła hamowania byłaby wyższa. Natomiast w moim przypadku, w przypadku tego samochodu, gdzie ja mam z przodu nacinane i wentylowane tarcze polskiej firmy Mikoda, z tyłu tarcze zwykłe, nie wiem jakiej firmy, ale no, może jeszcze nie kwalifikują się do wymiany, ale za jakiś czas jednak powinienem się nimi zainteresować. Tam są konkretnie tarczobębny.
no to ta siła hamowania jest, powiedzmy, wystarczająca. Absolutnie nie ma to nic wspólnego z brzytwą. Oczywiście, że możecie bez problemu zatrzymać te cztery koła, szczególnie na mokrej nawierzchni. Wtedy ABS zadziała, bo już wykonywałem takie próby. Tym niemniej, no, Skodą Fabią nową jeździ się znacznie, znacznie prościej, ponieważ wszystko działa lżej i wystarczy lekko dotknąć pedału hamulca i to auto już hamuje. Oczywiście ma to też wiele wspólnego z wagą samochodu. Jeżeli myślicie, że tym samochodem będziecie jeździć w stylu sportowym, czyli na maksa, wszystkich wyprzedzać, nie wiem, ostro wchodzić w zakręty, no to nie polecam. To na pewno wtedy nie jest samochód dla Was. Moim zdaniem to jest autko właśnie dla ludzi, którzy chcą się wychillować, <laughs> mówiąc po polsku, jadąc sobie spokojnie, właśnie tak jak ja zawsze to powtarzam, pomiędzy 110 a 120 na godzinę. Jak dla mnie to jest maksymalna, sensowna prędkość tego samochodu. Oczywiście, że on poleci więcej, bo tam nie wiem, już chyba raz nim jechałem nawet 160, ale jest wtedy głośno, pojawiają się jakieś tam, w przypadku tego auta, jakieś tam niewielkie wibracje, także absolutnie nie jest to prędkość komfortowa. Trzeba wziąć pod uwagę, jak się wchodzi w zakręty, bo ponieważ ten punkt ciężkości jest położony wyżej, to ewidentnie czuć, że to auto się tak po prostu trochę przechyla. No i jeszcze kwestia układu kierowniczego, który naprawdę nie jest zbyt precyzyjny w tym samochodzie. Nie ma maglownicy, jest zwykła przekładnia ślimakowa, ile pamiętam, tak to się nazywa. Działa, skręca, ale czasami można takie odnieść wrażenie, mimo że tutaj nie ma żadnych luzów w przekładni, bo to ona była nawet kiedyś regenerowana, z tego co sprawdzałem w papierach. No, na pewno brakuje jej precyzji. No i właśnie trzeba pamiętać, że jeżeli kupujecie jakąkolwiek terenówkę, no ale ja się skupiam na Jeepie, to warto na początku przemyśleć, do czego ten samochód będzie Wam służył. Chodzi o to, żebyście po prostu nie byli rozczarowani. Ja wiedziałem, z czym się będę mierzył, bo już jeździłem wcześniej różnymi wujotami, szukając samochodu dla siebie. Ale pamiętam, że gdy, nie wiem, czy o tym już Wam mówiłem, czy nie, że gdy pojechałem po ten samochód, pojechałem jakimś tam Uberem, I wsiadłem do tego samochodu i już jako właściciel pokrążyłem po okolicznych ulicach i powchodziłem właśnie w zakręty, chciałem zobaczyć, jak on się będzie zachowywał. To gdzieś tam w mojej głowie pojawiła się taka myśl, cholera jasna, czy ja na pewno dobrze zrobiłem, tak? To był taki błysk <laughs> chwilowy, ponieważ no to auto inaczej się zachowuje. No, od razu czuć, że to nie jest auto osobowe. Właśnie kwestia jeszcze tych podkładek poliuretanowych. Warto wiedzieć, że auto naprawdę wtedy się utwardza i zgadzam się z tym, bo ja też na początku tego nie wiedziałem, że podkładki poliuretanowe to jest pewien erzac, pewnego rodzaju tańsza wariacja po to, żeby samochód troszkę lepiej wyglądał, ponieważ mi się podoba, jak on wygląda na właśnie dwucalowym lifcie. Ale właściwości jezdne jednak pozostawiają trochę do życzenia, właśnie ze względu na to, że jak dla mnie ta amerykańska całkiem spora fura powinna zapewnić troszkę, troszkę więcej komfortu. Ja mam opony typowo szosowe, nie są to nawet ateki, także warto mieć to na uwadze, że ja mam takie no typowo właściwie <laughs> samochodowe opony, w sensie, że nie do terenówki. I dzięki temu to auto też się lepiej prowadzi. Podejrzewam, że jak będziecie mieli jakieś bardziej agresywne opony, to szczególnie na mokrej nawierzchni ten samochód będzie się zupełnie inaczej zachowywał, ale to na ten temat znajdziecie całą masę informacji w sieci. Ja takich opon nie posiadam, także nie będę się tutaj produkował i teoretyzował. A przez to, że autko ma dwa sztywne mosty, to pamiętam, jak za pierwszym razem jechałem po takiej niezbyt równej drodze asfaltowej, to miałem wrażenie, że jakby są dwie części samochodu. Przód inaczej się zachowuje i tył inaczej się zachowuje. Po prostu on jest taki nie wiem, chybotliwy, taki inny po prostu niż auto osobowe. Taki jakby rozwibrowany. Ciężko to naprawdę <laughs> określić. Ale jest to przyjemne uczucie, a teraz już praktycznie w ogóle tego nie czuję, bo się po prostu do tego przyzwyczaiłem. I pyk, aura się troszkę zmieniła. W Warszawie jest w tym momencie no chyba nawet minus 6 stopni. Także ten mróz jest naprawdę odczuwalny. Nie ukrywam, że mnie to cieszy, ponieważ mamy grudzień, a w grudniu po prostu powinno być zimno. Otóż szczególnie wtedy właśnie, kiedy temperatury są minusowe, czuć, że w tym samochodzie wszystko nieco ciężej działa. Mam też możliwość jazdy raz na jakiś czas Skodą Fabią.
Nową Skodą Fabią, co powoduje, że kiedy przesiadasz się do Jeepa Grand Cherokee, no to ta różnica jakby w komforcie prowadzenia no, jest znacznie odczuwalna, co nie znaczy, że jazda Jeepem Grand Cherokee jest w jakiś sposób nieprzyjemna, bo absolutnie nie jest. Podejrzewam oczywiście, że gdybym tutaj ten lift, który jak pamiętacie może zrobiłem na podkładkach poliuretanowych, zrobił tak jak się powinno, to wtedy komfort jazdy tym samochodem byłby zupełnie inny. Szczerze mówiąc, jestem bardzo ciekaw, kiedy nadejdzie ten czas, kiedy będę mógł takie zawieszenie sobie porządnie zrobić. Bo oczywiście są takie plany, jak się domyślacie, no niestety zawsze jest to kwestia kasy, no ni mniej, ni więcej. I wtedy będę miał bezpośrednie porównanie, jak się jeździ Jeepem na podkładkach i jak się jeździ Jeepem z normalnymi amortyzatorami przygotowanymi pod lift i odpowiednimi sprężynami oraz oczywiście innymi elementami, które tego wymagają podczas robienia liftu. <laughs> Może to trochę absurdalne, ale chcę, żebyście po prostu wiedzieli, jeżeli zastanawiacie się nad zakupem tego samochodu, no czego możecie się spodziewać. I teraz tak, jeżeli wsiadacie do Skody Fabii, tam wspomaganie działa leciusieńko, zawieszenie jest miękkie, nie trzeba używać specjalnie dużej siły, żeby zahamować, wystarczy dotknąć pedału hamulca i to auto już hamuje. W przypadku tego samochodu, no, sytuacja jest zgoła inna. Trzeba używać siły do prowadzenia auta. Oczywiście bez przesady, nie musicie być pudzianami, bo każdy sobie poradzi z jazdą. Jak pewnie widzieliście, wiele kobiet prowadzi jeepy i radzi sobie naprawdę czasami lepiej od facetów. Także to nie w tym rzecz, ale wspomaganie nie jest tak silne, do zahamowania trzeba użyć nieco większej siły. Wszystko tutaj działa w tym samochodzie tak bardziej, kurczę, żeby nie zabrzmieć seksistowsko, ale bardziej po męsku, no wiecie, o co chodzi. Niezmiennie mi się podoba sylwetka tego samochodu, po prostu jest taka ponadczasowa i mimo że auto ma już ile? 17 lat, to myślę, że pozostanie takim klasycznym kształtem, może nie tak klasycznym jak w Jeepie ZJ czy XJ, ale to auto myślę sobie, że zawsze będzie się podobać. No mnie się podoba bardzo. Czy wy też lubicie zimę? Ja bardzo i mimo, że urodziłem się w kwietniu, a konkretnie 1 kwietnia, w Prima Aprilis, to bardzo lubię zimę i cieszę się, kiedy jest zimno, dlatego mam taki i czapę, i kaptur, bo naprawdę tu jest chłodno.
Także słuchajcie, Jeepson cieszy niezmiennie i jak tylko będę mógł, to będę w niego inwestował. Chociaż, tak jak Wam mówiłem w takim podsumowaniu po półtora roku, naprawdę w tym samochodzie nadal nie pali się żadna niepokojąca kontrolka i to nie jest kwestia przepalonej żarówki. No i nic się nie dzieje właściwie. No wiadomo, że są tam jakieś zapocenia gdzieś pod spodem, ale nie jest to absolutnie nic poważnego. Oleju nie ubywa. Inna rzecz, że ja tego samochodu nie katuję gdzieś tam w terenie, ale uważam, że jest to porządna jednostka. Czeka mnie w najbliższym czasie, słuchajcie, wymiana oleju silnikowego. Będzie to tradycyjnie syntetyk zgodnie z zaleceniami 5W30 i nie Mopar, tylko jakiś inny. Teraz jeżdżę na Manolu i ja wiem, że zaraz napiszecie, że zniszczę ten silnik, że nie wolno, że to nie jest rekomendowany olej do tego samochodu. No ale akurat jest taki Manol rekomendowany do samochodów japońskich i do samochodów amerykańskich, właśnie 5W30. Ten olej tu jest zalany i wierzcie mi, naprawdę nic złego się nie dzieje. Aha, wymieniłem jeszcze filtr powietrza na filtr Deckermana. No dobra, to wymieniamy filtr powietrza. Tu jest stary, który wygląda tak, jeszcze z taką gąbeczką. Jakiś lepszy chyba. Nie wiem, co to jest, czy to jest filtron, czy nie. A tu mamy Deckermana, takiego białego. Także wymienię, no bo to jednak podstawa. Warto by było tutaj w środku jeszcze wyczyścić, ale to już może później się tym zajmę. W taką pogodę, słuchajcie, bardzo doceniam grzane fotele, ponieważ tutaj, jeżeli macie WJ i nie działa Wam podgrzewanie foteli, to zgłoście się do Jeepa, podajcie numer VIN i w tych samochodach była akcja serwisowa polegająca między innymi właśnie na wymianie tych mat grzewczych, które tam się znajdują. I z tego co wiem, akcja serwisowa nadal obowiązuje, jak również na jakiś, nie wiem, sterownik, nie pamiętam dokładnie jak to się nazywa, poduszki powietrznej. Także jeżeli pali Wam się check engine, pokazywałem Wam to, to również uderzcie do Jeepa i wymienią Wam to za darmo.
A jeżeli w tym samochodzie macie hak fabryczny, to również jest akcja serwisowa polegająca, nie wiem, czy na wymianie haka, czy na modyfikacji mocowania haka. I również Jeep zrobi Wam to za zupełną darmochę, także ja akurat w tym samochodzie haka nie mam, co mnie zaskoczyło, ale jeżeli Wy macie, to nie wahajcie się zgłosić do dealera, no bo jeżeli może być lepiej i to for free, to należy to zrobić. No i tyle właściwie na razie z inwestycji. Nadal jeżdżę bez przedniego wału i oczywiście jak jest ślisko, no, trzeba o tym pamiętać, bo opony też mam takie absolutnie zwykłe. Ale to nie przeszkadza. Jeżdżę i wy jeździcie.